Hej, czołem, dzisiaj kolejna dawka absurdalnych, śmiesznych, głupich wojskowych rzeczy, o których wiedzą ci, którzy są w wojsku. Ci, co dopiero będą, to się dowiedzą na własnej skórze, odczują to wszystko. A ci, którzy nie mają zamiaru do wojska iść, to przynajmniej troszkę może się pośmieją, troszkę zobaczą, jak to jest od zaplecza, jak to wszystko wygląda. Mamy początek listopada, piękna pogoda i dlatego wiem, dlaczego węgiel wywieźli do tej Ukrainy cały Polski. No bo miłościwie nam panujący oczywiście wiedzieli, że będzie taka piękna pogoda, będzie ciepło i węgiel nam nie będzie potrzebny. Taka moja dygresja odnośnie tych politycznych głupot. Ale dobra, lecimy. O czym dzisiaj powiem, od razu na początku Wam mówię o jakich dziwnych rzeczach, absurdach i może śmiesznych rzeczach. To jest tak. O języku angielskim powiem, trochę o nepotyzmie, trochę o tak zwanych parametrach kroku zwykłego i defiladowego. Ci, co w wojsku są, to dobrze wiedzą, o co chodzi. Trochę o jedzeniu wojskowym, bo też się pytaliście o tym, jakie jest jedzenie w wojsku. No i tak zwane bezpieczniki czasowe. O tych rzeczach dzisiaj troszkę omówię, troszkę śmiesznie, troszkę na poważnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także lecimy z językiem angielskim. Teraz słuchajcie, w tej chwili jest tak, że jest jakiś tam nacisk na to, żeby podoficerowie i oficerowie mieli jakąś tam znajomość języka angielskiego. Także jeżeli ktoś idzie do szkoły podoficerskiej czy szkoły oficerskiej, no to w tej szkole są egzaminy według tam wojskowych wymogów, według Stanagu z 4 specjalności, czyli z mówienia, z pisania, ze słuchania i oczywiście z czytania. 4 specjalności trzeba łyknąć. Chcą zrobić tak, żeby podoficer miał znajomość tego języka angielskiego na poziomie drugim, a oficerowie wychodzący ze szkoły oficerskiej, podchorążowie kończący szkołę oficerską, żeby mieli znajomość angielskiego na poziomie 3. No i powoli to się zaczyna udawać. Rzeczywiście coraz więcej podoficerów młodych i oficerów młodych też już zna angielski. Tak dla uświadomienia sobie mniej więcej pierwszy stopień Stanagu w języku angielskim to jest mniej więcej według mnie na poziomie matury podstawowej z angielskiego. Ten pierwszy stopień. Ten drugi stopień to myślę, mi się wydaje, że to jest tak matura rozszerzona. No a trzeci stopień to już jest wiadomo, troszkę ciężej, już trzeba troszkę więcej się pouczyć, także już tam na tym trzecim stopniu no dużo się kuma, na tym drugim stopniu nawet się z tego angielskiego dużo kuma. Pierwszy stopień to jest, mówię, taki lajcik jako matura podstawowa. Taka jest moja przynajmniej ocena. W komentarzu możecie napisać, jak jest według Was, jak to wygląda, te stopnie, czy to są dobre, ale ogólnie jest dobrze, że się uczą tego angielskiego. Złe jest to, że na przykład jeżeli znasz perfekt język hiszpański, niemiecki i dajmy na to francuski, to i tak będziesz gorszy od tego, który zna język angielski, bo język angielski jest w wojsku promowany. No to jest takie absurd taki wojskowy, że jak na przykład idziesz, starasz się na szkołę podoficerską czy do uczelni wojskowej, no to więcej punktów dostaniesz, jeżeli będziesz miał jakąś tam znajomość angielskiego, a na przykład jeżeli będziesz perfekto umiał, tak jak powiedziałem, hiszpański, francuski i załóżmy niemiecki, no to tych punktów ci nie przyznają tyle, jakbyś miał na przykład podstawowy angielski ze Stanag 1-1-1 na poziomie pierwszym. No to właśnie takie to jest głupie. A co jeżeli chodzi o starszą kadrę, która tam ma już 20 parę lat służby, jak z tym angielskim, no niestety leżą i kwiczą, czy to podoficerowie, czy to oficerowie, pułkownicy, niektórzy generałowie, chociaż uważam, że stopień pułkownika, czy tam generała to już do czegoś powinien zobowiązywać, żeby troszkę jarzył ten angielski, a niestety tak nie jest, o czym zaraz powiem na własnym przykładzie. Powiem Wam, jak to jest z tym językiem angielskim. No ale też tak na dobrą sprawę nie ma co się oszukiwać, że nie każdemu ten angielski jest potrzebny, bo jeżeli ktoś ma styczność w ciągu roku raz z Anglikami, czy tam z jakimś ćwiczeniem po angielsku, no to wiadomo, pojedzie raz na ćwiczenie trwające tydzień czasu czy parę dni, zna ten język, a jeżeli przez cały rok się tego nie powtarza, nie ćwiczy tego angielskiego, no to niestety coś tam się zapomina. No i tak to jest. A jeżeli chodzi o mój taki indywidualny i może nawet trochę śmieszny przykład, to z tym angielskim. Byłem oficerem w sekcji operacyjnej w sztabie brygady. Moim szefem był pan major, no a dowódcą brygady był pan pułkownik wtedy, aspirujący do stopnia generalskiego. I później oczywiście dostał tego generała, wiadomo, bo to dowódca brygady to już jest etat generalski, no tylko musiał się jakoś tam wykazać. I słuchajcie, w wojsku tak jest, że są te ćwiczenia jakieś wojskowe dziwne, no i dowódca brygady zawsze wydaje rozkaz dla podwładnych, dla dowódców batalionów, co mają tam robić na danym ćwiczeniu, czy się bronić, czy atakować, czy tam inne rzeczy, inne jakieś fikołki robić. No i póki to wszystko odbywa się w języku polskim, to nie ma problemu, bo oczywiście dowódca brygady sam nie pisze tego rozkazu, tylko sekcja operacyjna pisze ręką pana porucznika, załóżmy, którego później sprawdzi pan major i da do zatwierdzenia dowódcy brygady dany rozkaz. Dowódca brygady tam nakreśli, powie, że jakiś idiota to pisał, żeby pisał jeszcze raz. Pan major też nakreśli, nakreśli i porucznik jeszcze raz będzie musiał pisać. No i tak to się odbywa, że tak się po wojskowemu człowiek ciągle tylko poprawia coś, co się nie podoba przełożonemu. No ale dobra, to nie jest ważne. Generalnie tak jest, no trudno, nie? Ale jeżeli raz na jakiś czas odbywa się ćwiczenie w języku angielskim, no to już zaczyna się robić wesoło, bo na przykład z dywizji do brygady przychodzi rozkaz napisany w języku angielskim.
No i żaden tępy trep nie wie, o co tam chodzi. Znaczy, no niektórzy, ja nie mówię, że nikt nie zna tego angielskiego, załóżmy w sztabie brygady, no ale ja miałem akurat taką sytuację, że w sekcji operacyjnej pan major nikumaty po angielsku, ledwo po polsku się wyrażał, ale co tam. Dowódca brygady też, nie wiem, czy tam chociaż MTV słuchał, ale też mało jarzył na pewno. No i a reszta oficerów, którzy znają angielski, udawała, że nie zna angielskiego, żeby nie musieć po prostu tłumaczyć tego rozkazu, nie? No ale że byłem w tej sekcji operacyjnej, no to spadło na moje barki, żeby to wszystko przetłumaczyć. No oczywiście przetłumaczyłem i trzeba było wydać rozkaz, dowódca brygady musiał wydać rozkaz dla swoich podwładnych. Oczywiście ten rozkaz był faktycznie wydany dla tych podwładnych po polsku, bo jakby jeszcze na bataliony zeszł po angielsku, to w ogóle by się tam pozabijali. Bo by nie wiedzieli, o co chodzi, by musieli chyba zrzutkę robić na tłumacza. No ale do dywizji trzeba było przysłać ten rozkaz dowódcy brygady, żeby tamci sprawdzili, czy dowódca brygady dobrze tam ten rozkaz napisał, nie? No i to pisanie rozkazów po angielsku jest piękne, bo jak nikt nie wie, o co chodzi, to tylko ty wiesz, o co chodzi, nie? I co byś tam nie napisał, to będzie dobrze, nie? Oni ci mówią, napisz to, to, to i to. I ty napiszesz to, to i to. Mówisz, że tam jest to, to i to. No i nikt nie ma do ciebie pretensji, że tam kropka nie w tym miejscu, że przecinek nie w tym miejscu, bo po prostu mówisz, że tak ma być, nie? Ja tam jakimś wielkim specjalistą od angielskiego nie jestem. Ale no, człowiek troszkę, mówię, pouczył się, liznął tematu, no i stworzył tam, spłodził jakieś dzieło literackie, które dowódca brygady i tak musiał podpisać, mimo że nie wiedział, co tam jest. I mógłbym tam napisać na przykład to, co powiedział pan prezydent, nie? Że friend in need is a friend in dick. I nikt by się nie zczaił, że tam coś takiego jest w ogóle napisane, nie? No. A niestety u prezydenta się zczaili, co on gada. I trochę wtopa była. No ale ja bym mógł na przykład takie coś napisać. I też by bili brawo. Bez uwag by było. Także takie śmieszne troszkę, że to angielski jest coraz lepiej, ale jednak, jak to się mówi, te stare trepy w dużej mierze jeszcze nie wiedzą, nie jarzą tego angielskiego. No i można tam im wciskać banialuki niektórym. No jak wiadomo, że ten rozkaz też dowódca brygady, który ja tam napisałem, mógł dać innemu oficerowi, który też jarzy angielski, do sprawdzenia. No ale nie ma na takie rzeczy czasu, żeby tam się sprawdzać po 5 razy, żeby ktoś jeszcze tam to 5 razy trawił i tak dalej, bo każdy ma swoje jakieś tam zajęcia, nie? Dobra, lecimy dalej. Nepotyzm w wojsku. No, nepotyzm w wojsku oczywiście jest. Jest załatwianie stanowisk po znajomości, nie ma co ukrywać. Tak jest w całej zresztą Polsce, w każdym urzędzie, w każdej instytucji jest dokładnie tak samo. I nie ma co się dziwić tak na dobrą sprawę, nie ma co się o to obrażać i mówić, że ktoś tam jest plecakiem, ktoś tam ma znajomości, ktoś tam sobie załatwił. No bo tak to działa, no bo spójrzcie na to w ten sposób, że jeżeli wy byście mieli, nie wiem, syna, córkę, wnuka, wnuczkę, bratanka, bratanicę, która by chciała iść do wojska, a jeżeli ktoś ma taką możliwość, żeby wspomóc, żeby szepnąć komuś coś tam na ucho, no to oczywiście to zrobi, no nie ma co ukrywać. Ja szedłem do wojska, mi nikt nie pomógł, bo mnie w rodzinie nie było żadnego trepa, no ale udało mi się dostać do szkoły oficerskiej. Skończyłem tą szkołę bez znajomości, ale w toku tej służby wojskowej, jednak 15 lat służby w sumie ze szkołą oficerską człowiek przesłużył, także tych znajomości trochę się nabrało na ćwiczeniach różnych, czy tam na poligonach, czy na jakichś innych zjazdach z Amerykańcami. Kogoś tam się poznało, takich, takie, a nie inne osoby. No i później, no wiadomo, że te znajomości się wykorzystuje. Tak samo jak wiele osób mnie prosiło o jakąś przysługę kiedyś, żeby coś tam zrobić, żeby coś tam pomóc w jakimś kierunku. No i w miarę możliwości, jeżeli coś mogłem, to zawsze pomogłem, bo wiedziałem, jak to działa. Ja dzisiaj pomogę tobie, ty jutro pomożesz mi. Także tak ten świat funkcjonuje i nie ma co się na to obrażać. Dzisiaj nie masz znajomości, ale może w przyszłości będziesz miał te znajomości i też na pewno będziesz chciał z nich skorzystać. No i tak to funkcjonuje. Myślę, że nie ma co o tym nepotyzmie. No chyba że jest coś takiego. Słuchajcie, no nepotyzm też polega na tym, że się obsadza debili na niektórych stanowiskach. Zresztą widzicie, oglądacie wiadomości i widzicie, kto nami rządzi, nie? Więc jeżeli ktoś by mnie poprosił o przysługę, żebym wcisnął gdzieś tam na stanowisko, oczywiście nie mam takich możliwości, żeby wciskać, jestem tylko porucznikiem, nie? Tam inne rzeczy załatwiałem, a nie tam wciskanie na stanowisko. Ale jeżeli ktoś, ja miałbym wcisnąć jakiegoś debila na stanowisko, no to bym tego nie zrobił, bo później bym się wstydził, że ten idiota tak, a nie inaczej wykonuje swoje obowiązki, a jego przełożony by później miał do mnie pretensje, kogo ty poleciłeś, kogo ty mi tu przysłałeś, co za... No już nie będę tych epitetów używał. Wiecie, o co chodzi, nie? Że jeżeli jest gościu kumaty, no to wiadomo, że się, jak masz do wyboru dwóch gości kumatych, no to weźmiesz tego gościa kumatego, którego znasz, z którym ci się dobrze pracuje, załóżmy, nie? A jeżeli masz kumatego i znajomego idiotę, no to znajomy idiota won, a ten kumaty niech przyjdzie i spełnia się w jakiejś tam funkcji. Także mówię, nepotyzm pod tym względem, że znajomych się zatrudnia, ale kumatych znajomych, o ile oni mają jakieś tam wykształcenie w danym kierunku, a nie są gamoniami, jak to zresztą nieraz wiecie jak jest. O tak. Dobra, nie będę już dalej rozwijał tego tematu, bo to jest tak troszkę, ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne ten nepotyzm, tak?
Kij tam. No zresztą napiszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie i jakie jest wasze podejście do tego. No ale mówię, każdy wykorzystuje wiadomości, znajomości i nie ma co się o to obrażać. Lecimy dalej. Parametry kroku zwykłego i defiladowego. To jest normalnie hicior. Ludzie, szok. Ci, co nie wiedzą, o co chodzi, to już tłumaczę. Ktoś kiedyś wymyślił, że żołnierz ma chodzić o określonych parametrach. Jak chodzi krokiem zwykłym, to ma jakieś tam mieć parametry, czyli długość tego kroku ma być odpowiednia, no i częstotliwość tego kroku też ma być odpowiednia, czyli na przykład 112, 116 kroków na minutę, nie? Tylko tak, kto to kiedykolwiek w ogóle liczył, zmierzył? Ja nie widziałem jeszcze kaprala, żeby stał na placu defiladowym i czas start i zobaczymy, ile zrobisz kroków. No to jest taki debilizm, taki debilny przepis, który jest w regulaminie musztry. Zresztą nie wiem, może już tego nie ma, bo ja tak ostatnie swoje lata w wojsku to spędziłem w tej sekcji operacyjnej, także nie miałem do czynienia ze szkoleniem żołnierzy. Może już tego nie ma, nie? Ale myślę, że jest. Myślę, że jest. Napiszcie w komentarzu, czy dalej was cisną z tego, żebyście wiedzieli, jakie krok defiladowy ma parametry. No, to trzeba znać. No tak samo jak musisz wiedzieć, jakie są dane taktyczno-techniczne karabinka, to musisz wiedzieć, jakie są parametry kroku defiladowego. Chyba że już tego nie ma. Mam nadzieję, że to już tego nie ma. Wyprowadźcie mnie i oświećcie mnie. Kurde, może to wojsko się zmieniło, może już nie ma tych parametrów kroku defiladowego, ale niestety myślę, że nadal to jest i funkcjonuje. Chory wymysł. Dobra, jedzenie wojskowe. Pytacie się tam o to jedzenie wojskowe. Nie jest to jakiś zbyt skomplikowany temat. Jedzenie wojskowe czasami jest dobre, czasami złe. Zależy też jak co komu smakuje. Wiadomo, to nie będzie tak jak u mamy, nie będzie tak jak w restauracji, ale generalnie jest zjadliwe. Można się najeść, o ile nie masz intensywnego ćwiczenia, no to się najesz i rzeczywiście te śniadanie, obiad i kolacja starczy. Tylko tak, dla kogo w ogóle jest to jedzenie wojskowe, te prowiantowanie? Słuchaj, no tak na szybko. Jeżeli jesteś na poligonie, masz zapewniony prowiant, jeżeli masz służby 24 godziny, 24 godziny masz zapewniony prowiant. Jeżeli jesteś kadetem, podchorążym, czyli tam na szkole wojskowej, podoficerskiej czy oficerskiej, to też masz zapewniony prowiant, śniadanie, obiad i kolacja. I tam są różne normy, tam chyba ze 4 normy są, jakaś norma specjalna, norma szkolna i tak dalej. I w zależności od tego, jaką normę wam dadzą, w zależności od tego, jakie ćwiczenia się wykonuje, no to tyle jedzenia dostajecie. A jeżeli chodzi o kasę, no to chyba na tą chwilę jest kwotowo, jak to wygląda na cały dzień, no to prowiantowanie żołnierza na cały dzień to jest od 20 do 30 zł. Najwyższa norma, podejrzewam, że tam z tego, co tam zdążyłem się zorientować, to jest około 30 zł. Najwyższa norma, jaka tylko może być prowiantowania. No to sami sobie odpowiedzcie na pytanie, co można kupić, co można zrobić, jakie posiłki za nawet tą górną normę 30 zł, a co można zrobić za 20 zł? I przypominam, że to są 3 posiłki za te 20 czy tam 30 zł, więc no tutaj siłą rzeczy szału nie będzie. W jednych jednostkach jest lepsze jedzenie, w innych gorsze. To też zależy od ilości prowiantowanych osób, bo jeżeli masz wiadomo więcej tych osób prowiantowanych, to możesz kupić więcej jedzenia, możesz na coś innego sobie pozwolić, na jakieś przyprawy dodatkowe. Jeżeli tych osób prowiantowanych jest mniej, to siłą rzeczy ciężko będzie coś tam ukręcić dobrego i no ale to też dużo zależy od kucharzy, to wiadomo, o co chodzi. I teraz tak, jaka tutaj jest patologia odnośnie tego jedzenia? Patologia jest taka, że to jest właśnie te 20-30 zł na żołnierza na cały dzień. No jeżeli on tylko pełni służbę, czyli siedzi przy biurku i pilnuje mebla, no to te 20-30 zł to mu starczy, nie? A jeżeli chodzi o to, że on zapiernicza od rana, od załóżmy 16 godzin, bo 8 godzin snu musi mieć, czy tam nieraz są ćwiczenia dłuższe, jakieś specjalne, ale załóżmy taki zwykły poligon, że ma 8 godzin snu i 16 godzin może być tak na dobrą sprawę w polu, gdzieś tam nawet te posiłki spożywać w polu oczywiście, bo szef tam przywiezie śniadanie, obiad, kolację. No ale to zapotrzebowanie kaloryczne, jakby nie patrzeć, jest o wiele większe niż, no załóżmy nawet na służbie przygotowawczej, jak ktoś pamięta przed przysięgą, bo każdy przechodził ten etap w swoim życiu, to szkolenie podstawowe. Szkolenie podstawowe przed przysięgą, to miesiąc czasu, tam jest najwięcej tych ćwiczeń, najwięcej biegania, najwięcej czołgania, najwięcej tego, że człowiek tam najwięcej potrzebuje energii i załóżmy zapotrzebowanie energetyczne jest 3000 kalorii, a na stołówce wam dadzą 2500 kalorii. No, myślę, że tam dodatkowa dokładka no to powinna być i nie zamykać się w tych 20-30 zł, tylko jakoś inaczej, jakieś większe pieniądze na ten prowiant dać, bo skoro wojsko ma kasę na budowanie wielkich murów, na stawianie koncertin, na pilnowanie granicy, na jakieś nowe czołgi, 4 typy czołgów różnych, amerykańskie, koreańskie, niemieckie, jakieś inne, jakieś... Dobra, już nie będę rozwijał tego tematu, no ale skoro wojsko ma na takie rzeczy pieniądze, gdzie tam idą grube miliardy, no to na żarcie dla żołnierza bidnego nie ma, a jeżeli jest poligon, załóżmy latem i są upały, no to dadzą ci jedną butelkę wody. No to jest jakieś dziwne po prostu i chore, nie? Bo jak to wygląda od strony amerykańskiej, załóżmy, to też miałem okazję organoleptycznie zaobserwować, jak Amerykanie sobie ćwiczą gdzieś tam, mają jakieś poważne ćwiczenia na poligonach, to stawiają im jedną paletę żarcia, jedną paletę wody i żryjcie ile chcecie, pijcie ile chcecie. Nikt im tego nie liczy.
I tak to się odbywa. A u nas jest zawsze wyliczanie: jeden kubeczek picia, jeden jogurcik, dwie bułeczki i kosteczka masła, załóżmy, nie? I nie dostaniesz więcej, bo tam dla kogoś nie starczy. A to żarcie i tak zostaje, i tak zostaje. Także to jest takie dziwne. I na deser taka ostatnia śmieszna rzecz, dziwna, chora, jak tam kto uważa, bezpieczniki czasowe tak zwane, które żołnierze uwielbiają. I o co tutaj tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, że załóżmy dowódca brygady wymyśli sobie zbiórkę całej brygady na placu apelowym o godzinie 7 rano. No i postawi takie zadanie dla swoich dowódców batalionów. No i ci dowódcy batalionów, oczywiście, żeby wojsko się nie spóźniło, to nie przekaże, że mają stać o 7, tylko powie, że mają stać o 6:30. I taki rozkaz da dla dowódców kompań. No i dowódcy kompań, żeby dowódcy plutonów się nie spóźnili ze swoim wojskiem, to da rozkaz im, żeby nie stali o 6:30, tylko doliczy swój bezpiecznik czasowy, żeby czasem się nie spóźnili pół godziny, czyli każe im stać o 6. I tym sposobem wojsko stoi na placu apelowym 5:30 i czeka półtora godziny na dowódcę. Tak to się w wielu jednostkach odbywa, tak to się często odbywa, każdy tego na pewno doświadczył z żołnierzy. Te bezpieczniki czasowe są bardzo piękne, ponieważ jak każdy wie, że w wojsku to się albo biega, albo się czeka. I tak to właśnie jest. No, tak samo jak na komendę załóżmy naprzód, żołnierz biegnie naprzód, nie? A jak jest komenda stój, no to wtedy żołnierz co robi? Wtedy kopie. Jak naprzód to biegnie, jak stój to kopie. A dlaczego? No bo wyciąga łopatkę i grzebie w ziemi, najpierw okopuje się do postawy strzeleckiej leżąc, później kopie dalej do postawy strzeleckiej klęcząc, później do postawy strzeleckiej stojącej, rowy łączące i tym sposobem możemy się bronić, a później znowu naprzód. I z tych okopów wyskakują i dalej biegną. Taka to piękna taktyka jest. No, dobra, troszkę sobie pogadałem, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Zostawcie komentarz taktyczny dla zasięgów, subskrybujcie, będziecie na bieżąco z innymi materiałami dotyczącymi nie tylko wojska, ale też broni, walki wręcz, samoobrony i tych innych takich wojskowych rzeczy, nie tylko wojskowe absurdy zresztą. Jak obserwujecie kanał, to wiecie, o czym mówię. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.